Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, sytuacja jest bardzo zła, ponieważ MSZ ukraińskie wezwało polskiego ambasadora na dywanik. No i co się dzieje? Ano to się dzieje, że Polsce postawiono warunki. Chodzi o rzepak, chodzi o pszenicę. Okazuje się, że tymi sprawami o tych sprawach nie decyduje rząd polski, tylko rząd ukraiński. Oficjalnie pan Morawiecki powiedział, że nie będzie w Polsce ani pszenicy, ani rzepaku sprowadzanej, nie będzie sprzedawany w Polsce. Otóż nieprawdą to jest. Już wiemy, że rząd musi zakupić pszenicę i rzepak. Pytanie następujące. Co z polskimi rolnikami? Odpowiedź jest jedna. Rolnictwo polskie musi zbankrutować. To już stało się, jak chodzi o owoce, jak chodzi o warzywnictwo. Decyzja zapadła w Polsce o likwidacji tego wszystkiego. Proszę Państwa, jak to jest? My pomagamy Ukrainie, a Ukraina stawia nam warunki. Ja wiem, że ten rząd, pisowski rząd, czy będzie Platformy rząd, to będzie to samo. To są antychrysty, to są diabły, którzy w ten sposób nas niszczą gospodarczo. Tak, proszę Państwa. Rolnik polski nie może sprzedać niczego. Dlaczego? Ano dlatego, że rzepak z Ukrainy będziemy płacić, Polska będzie płaciła w granicach 1000, a maksymalnie 1200 zł. Polski rolnik nie może sobie na to pozwolić. Musi być w granicach 2000. Dlaczego? Ponieważ zbiory rzepaku, jak i pszenicy, czy żyta, czy zboża na Ukrainie jest z hektara dwa razy tyle, co u nas. Jak Państwo sobie przeliczycie, to macie jasny rachunek ekonomiczny. Jasny. I rząd musi to zrobić. Nie ma wyjścia. Jeszcze nie ma Ukropolinu, a już nam stawiają warunki. To są warunki śmiercionośne.
I urzędnicy w ministerstwach tak się okopali, że tylko wszystko przez recepcję się załatwia. Tego nie było, ale mamy teraz. No niestety. Bo się boją. Ja się zastanawiam, gdzie jest ten bohater z Agrounii, który tylko dużo mówi, a nie działa. My mówimy, my ostrzegamy naród, społeczeństwo, rolników. To samo było w ubiegłym roku, proszę Państwa. To samo było. I w tym roku jest powtórka z rozrywki. To jest przerażające, żeby jakiś Ukrainiec stawiał warunki polskiemu ambasadorowi. Ale winie za to wszystko naród polski, bo jest takim głupim narodem, ciemnym narodem. Czy wy nie widzicie, że idziecie do utylizacji? A teraz wam powiem jeszcze coś ciekawszego. MSWiA zamówiło 10 tysięcy worków czarnych o gabarytach 90 na 2,20. Wszyscy się zastanawiają, że dlaczego tyle aż worków. Nie powiem wam, po co one są potrzebne, bo jesteście bardzo inteligentni, a ja z kolei nie będę się narażał, bo nie ma najmniejszego sensu, to wiedzcie, że w te worki będziecie wpakowani. Już niedługo. Mówiłem i przestrzegałem przed Ukraińcami. W chwili obecnej musicie się spodziewać różnego rodzaju dywersji właśnie ze strony Ukraińców. My ich mamy tutaj wszystkich, ściągnęliśmy, ale muszę tutaj wstawić się też za Ukraińcami. Ta pierwsza emigracja to uczciwi Ukraińcy, w większości pochodzenia polskiego, pracują i nie chcą mieć nic wspólnego z tymi, co przyjechali teraz, których ściągnął Kaczyński. Kaczyński wie, po co to ściągnął, a ja wam powiem. Gdy będą dywersje, a będą na 100%, powiedzą, że to Rosjanie. Nie. Proszę Państwa, 2 tygodnie temu, może więcej, powiedziałem, że minister obrony narodowej Niemiec w Pradze razem z panią minister obrony Czech powiedzieli jednoznacznie, że Bundeswehra pomoże Polsce. I jest już na terenie Polski. Wojsko z Tomaszowa Mazowieckiego wyjechało na front.
Te worki podejrzewam, że są przygotowane dla nich. Dlaczego? Wyszło szydło z worka. W Niemczech powstał wielki szum, że Niemcy mają dać 7% amunicji do karabinów. 7%. To jest na 24 godziny. A potem żołnierze polscy muszą zdobywać amunicję na przeciwnikach. Wiadomo, że i 10 tysięcy tych worków to jest za mało. Składają zamówienia coraz większe. Jest faktura, to jest nawet opublikowane w internecie, proszę Państwa. Ja muszę przestrzec wszystkich Polaków. Musicie uważać, co się dzieje. Nie liczcie na policję, bo tak naprawdę policja wykonuje rozkazy, których nie powinna wykonywać w żadnym, ale to żadnym wypadku. Przecież pan Wąsik, czy minister spraw wewnętrznych mają do odsiadki 3,5 roku. Sąd Najwyższy wydał wyrok, że mają się wstawić. Nie wstawili się. Pan Andrzej Duda idzie znacznie dalej. To znany dziennikarz telewizyjny też opublikował sprawę o likwidacji Rzeczypospolitej Polskiej. I to powiedział Andrzej Duda. Czy może to zrobić? Tak, może to zrobić. Dlatego też powiedział parę lat temu, że Polskę macie sobie zachować tylko w sercu. I najprawdopodobniej powstanie Ukropolin. Ale to nie dotyczy obywateli drugiej RP. I musicie wiedzieć jeszcze jedno, że konstytucja Kwaśniewskiego jest nie tylko, że nielegalna, ale zdradziecka. To, co do mnie dociera, są wydawane jakieś wyroki, ja ich nie widziałem, na Andrzeja Dudę kara śmierci i na wielu innych polityków. Zaznaczę, tego nie widziałem, bo tylko donoszą mi, pokazują pewne dokumenty, ale ja od tych spraw jestem z daleka. Jeżeli chodzi o urzędników państwowych, no niestety, powiem tak, urzędnicy państwowi są nic nie warci. Nic nie warci, ponieważ nie mają prawa żądać od społeczeństwa polskiego jakichkolwiek podatków. Powtarzam jeszcze raz.
Bardzo dobrze się stało, że jeden z podmiotów poprosił kancelarię, aby kancelaria zainterweniowała w jednym z urzędów skarbowych na terenie Warszawy. I bardzo dobrze się stało, ponieważ naczelnik Urzędu Skarbowego odnosi się do konstytucji pana Kwaśniewskiego, że Zgromadzenie Narodowe uznało ją za legalną. Nie, proszę Państwa. Zgromadzenie Narodowe miało uznać, że odbyło się referendum, ale że nie było kworum, 50 plus jedna osoba, a było jedynie 42,86, powinni nie uznać tej konstytucji. No ale banderowcy tam siedzieli, SBC siedzieli i cały element społeczny. Uznali to. Niezgodnie z prawem. Dlatego też ten kraj jest jednym wielkim szambem. Pan Kaczyński boi się bardzo wyborów, bo wie, że przegra, dlatego we wrześniu jest zaplanowany stan wyjątkowy i wprowadzi to. Stan wyjątkowy może trwać lata, ale tutaj, teraz, zawsze mówiłem, że nie możemy wejść, zrobić przewrót. Obawiam się, że jest to nieuniknione. Obawiam się, że dojdzie do tragedii. Dlatego, jak nigdy dotąd, dzisiaj powiem, zaopatrujcie się w broń, bo Ukraińcy w Warszawie są bardzo, bardzo dobrze uzbrojeni. Tutaj przed kancelarią, 2 lata temu bodajże, ja mówiłem, Ukraińcy sprzedawali kałasznikowe i 3 magazynki 1500 euro. Jak i krótką broń. Proszę Państwa, złożyłem doniesienie, że to się dzieje, ale jak usłyszano, że są Ukraińcy, nie zareagowano. To jest prawda. Czy wy uważacie, że ja wymyślam? Dowody suwerena są w pełni legalnymi dokumentami. W pełni legalnymi. I módlmy się, żeby nie doszło do rozlewu krwi. Cała nadzieja dzisiaj, żeby to dziadostwo zlikwidować, to jest w Rosji. Tak, proszę Państwa. Nie pałam za nimi, ale tutaj nie ma innej możliwości. Putin powiedział ostatnio bardzo mądrze w telewizji do narodu. To się tyczyło do narodu polskiego, w telewizji rosyjskiej oczywiście, wiadomo, że nie w polskiej. Bo taki dupoliza jak Jarosław Kaczyński, proszę zobaczyć, jak wychwalał Rosję parę lat temu.
Wszyscy, że to jest nasz wyzwoliciel i tak dalej, i tak dalej. A dzisiaj na niego pluję, ponieważ dążą do likwidacji narodu polskiego. Dlaczego żaden z ministrów, żaden, ale to żaden, nie chce powiedzieć prawdy? Bo strach. Ale zadam inne Państwu pytanie. Dlaczego rodziny rządzących opuścili Polskę? To się nazywa są na wakacjach. No mają prawo być na wakacjach, tylko kiedy wrócą i czy wrócą? Oto jest znak zapytania. 3000 wojska amerykańskiego ma pilnować rządu. Tak, Sejmu, Senatu. Tego bałaganu, który tam jest. No i Sejm przegłosował ustawę, przykro mi to powiedzieć, o pozbywaniu się, zabieraniu majątków waszych. To dotyczy obywateli trzeciej RP. Nas to nie dotyczy. Nikogo nie wolno puścić na swój teren. Czy przyjadą geolodzy, wynocha, psami ich wyszczuć, a najlepiej cepy i cepami ich scepować. Bo innej możliwości nie ma. To nie jest to, że ja namawiam, że to mowa nienawiści. Nie ma mowy nienawiści. Dzisiaj jest mowa nienawiści do narodu polskiego i do rządu polskiego nawet przez Ukraińców, zbrodniarzy i bandytów. Proszę Państwa, jest jeszcze jedna bardzo niepokojąca sprawa. Ja z tym nie mam nic wspólnego, ale obawiam się, że gro sędziów będzie ginęło w różnych okolicznościach. To samo dotyczy i prokuratorów. Takie informacje do mnie docierają. Te informacje docierają do mnie z Niemiec, od Polonii, ale nie tylko z Niemiec, bo i z innych państw również. Ubolewam nad tym. Proszę Państwa, dowody suwerena sobie proszę wyrabiać jak najszybciej i jak najwięcej, plus metryki urodzenia, bo być może nasz sąsiad wjedzie do Polski, bo NATO w tej chwili nabrało wody w usta i cicho siedzi, cichutko. Wiemy, że prezydent Stanów Zjednoczonych nie przekaże F-16, nie przekaże innych spraw, ale my za to remontujemy Leopardy, które są sabotażowane przez wojsko ukraińskie z uwagi na to, że nie chcą tymi czołgami jeździć, ponieważ giną i co oni robią? Sami uszkadzają te czołgi.
Bo to jest trumna. Proszę Państwa, to na tyle na dzień dzisiejszy. Zacznijcie myśleć. My zrobimy manifestację, ale na tej manifestacji będzie musiało być co najmniej milion ludzi. Co najmniej milion ludzi na krakowskim Przedmieściu. Bo nie ma już innej możliwości. Jeżeli chcecie uratować siebie, swoje dzieci, swój dobytek, to nie ma innej możliwości, jak musimy pokazać, jaką mamy siłę. Bo siła to jest w narodzie. W końcu zrozumcie to. Zrozumcie to, bo inaczej pójdziecie do tych worków czarnych. Zobaczycie jeszcze trochę, już są pewnego rodzaju próby zamachu robione przez Ukraińców. Ale to dopiero się zacznie. Warszawa może być pozbawiona prądu na długi okres. A my prąd dajemy jeszcze na Ukrainę, dajemy wszystko na Ukrainę. Takiego podłego rządu jeszcze nigdy nie było. Amerykanie nie mają prawa do nas. Amerykanie to zło. To zło. I dobrze, że flota chińska wpłynęła na wody eksterytorialne. To samo i flota rosyjska. I to, co powiedział Putin, że żaden okręt ze zbożem nie przepłynie przez Morze Czarne. Nie przepłynie. Wszystkie będą zbombardowane. Będą. Dlatego wezwano polskiego ambasadora, wezwało MSZ ukraińskie, że mają brać wszystko z Ukrainy, nie z Polski. Rolnicy mają swojego przywódcę, nie wiem, co oni robią. Ale to jest nie moja sprawa, nie wnikam w to. Ja przestrzegałem i przestrzegam was po raz ostatni. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.